Moim gościem na kanale jest Ania, astrolog, moja przyjaciółka z kanału Astrologia oczami Anny. Co było powodem, że zaprosiłam Anię, żeby tutaj ze mną parę rzeczy wyjaśniła? Otóż chodzi o to, że horoskopy ogólne nie sprawdzają się dla wszystkich osób z tego samego znaku w ten sam sposób, ponieważ mamy planety również w innych znakach. Dlatego zaprosiłam profesjonalistkę, zachęcam również do zajrzenia do Ani na kanał i oddaję jej głos. Proszę, Aniu.
Witam Cię, Anetko. Jak ugryźć temat? Potocznie mówimy, jakim jesteś znakiem zodiaku? No na przykład ja jestem wagą, czyli mamy na myśli osoby, które urodziły się, gdy słońce było w wadze. Czy jak ktoś mówi, jestem rakiem, to wtedy, gdy słońce było w raku. Ale planet mamy więcej. Czyli mamy słońce, mamy księżyc, Merkurego. Księżyc odpowiada za nasze emocje, za nasze życie codzienne, za nasze relacje z mamą, z dziećmi, jak działamy, też funkcjonujemy emocjonalnie. Jest Merkury, który odpowiada za nasze myślenie, za naszą komunikację, w jaki sposób się uczymy. Jest Wenus, która odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności. Jest Mars.
Jest ważna tak naprawdę, bo bardzo dużo osób pod kątem właśnie uczuć, emocji.
Tak, jeżeli miłosne, to trzeba sprawdzić, gdzie mamy Wenus. Wenus też pokazuje, jakie mamy podejście do miłości. Na przykład Wenus w Baranie będzie działała instynktownie, mocno seksualnie, będzie chciała zdobywać, a Wenus w Raku będzie chciała znaleźć partnera do założenia domu i rodziny, tak? Czyli to, abyśmy dowiedzieli się, gdzie mamy jakie planety, pomaga nam poznać siebie. Mars, jeszcze nie dokończyłam, Mars to jest to, w jaki sposób działamy, co nas napędza do życia, w jaki sposób pracujemy na przykład, tak? Inaczej będzie pracował ktoś, kto ma Marsa w byku, czyli konkretnie, konsekwentnie i jak będzie coś robił, to po to, żeby coś mieć z tego jakieś korzyści. Inaczej będzie działał Mars w lwie, który będzie chciał zabłysnąć, będzie chciał, żeby wszyscy go zobaczyli, będzie chciał się poczuć ważny, doceniony, atrakcyjny. Więc jakby, wiesz, wszystko zależy od tego, gdzie mamy te planety i jakie one mają między sobą aspekty, czyli tak zwane Jak ze sobą współpracują. Ja może na przykładzie pokażę. Tak sobie pomyślałam, że fajnie by było pokazać i jakby trochę tak może odczarować tą astrologię, ponieważ ty, Anetko, też się interesujesz astrologią i Anetka również, kochani, uczy się astrologii, idzie jej bardzo dobrze.
Dokładnie. <laughs>
To już wiesz, jak wygląda kosmogram, ale wielu ludzi nie wie i myślę, że warto by było to pokazać, że to nie jest, wiecie, jakiś czary mary. Jest to też na pewno astrolog, różnie działają astrolodzy, ale ja na pewno też dużo intuicyjnie działam w astrologii. Ja jak widzę kosmogram, to tak jakbym zastanawiam się, tak jakbym widziała człowieka, tak jaki on jest, jak funkcjonuje, co jest dla niego ważne, co go denerwuje na przykład, tak? Zanim spotkam się z człowiekiem, już rozpocznę tą interpretację, to już to wiem, tak? I już wiem, z kim mam do czynienia.
Bo bardzo można wyczytać z takiego horoskopu urodzeniowego, z takiego kosmogramu, prawda?
Tak.
O człowieku, z jakim potencjałem przychodzi, a co się potem dzieje, to już jest inny temat, o którym też powiem.
Tak, tak, jakieś predyspozycje. Tak, to już jest inny temat. Właśnie tranzyty tak zwane, to jest przechodzenie planet, wędrówka planet jakby po zodiaku i jaki to ma na nas wpływ. I teraz właśnie tak dużo się o tym mówi i wy, tarociści, również o tym mówicie i słusznie, ponieważ teraz bardzo ważne takie było wydarzenie astrologiczne, Pluton, planeta przemiany, transformacji, przeszedł do znaku wodnika. I to jakby powoduje też, że ludzie bardziej na pewno się otworzą na astrologię, również na tarot. Już w ostatnim czasie widać taką w ogóle tendencję, że ludzie przestają się trochę tego bać. Jest taki rozkwit, ale myślę, że astrologia naprawdę pójdzie do przodu. Być może nawet kiedyś wróci na studia. Kiedyś astrologia była na każdych studiach, tak?
No,
Więc jakby tutaj zobaczymy. Pokażę wam. Chcesz, Anetko, żebym pokazała?
tak, proszę, od razu powiem, że ja nie mam podglądu na to, bo mam tak kamerę skierowaną, ale tutaj proszę bardzo pokazać.
Ja zrobię tranzyt, żeby wam pokazać, ale tak się zastanawiam, czy to widać. Poczekaj, sprawdzę jeszcze, czy jest udostępniane. Jest udostępniane. Czyli teraz powinien być widoczny mój pulpit. I zobaczcie, gdyby w tym momencie Ktoś się urodził, jakieś dziecko, w tej minucie jest 3 luty, 18:18, 33 sekunda, sobota w Łodzi. Ważne jest też miejsce urodzenia. To jakby taki byśmy mu wykreślili kosmogram za pomocą programu astrologicznego. Więc słońce to jest symbol słońca, to dziecko by miało w wodniku. Ale, czyli otwarte na świat, tak, ciekawe. Wodnik w ogóle jest mocno nieprzewidywalny, lubi się uczyć, wspólnie z innymi ludźmi lubi coś robić. To jest też taki rewolucjonista, czyli słońce to jest najważniejsze, bo to jest taka nasza tożsamość, nasz główny cel jakby, nasza główna energia. Ale jest tutaj również Wenus, która odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności i Wenus już jest w znaku koziorożca. Czyli do miłości ten człowiek i do spraw finansowych podchodzi bardzo poważnie i ambitnie. Chce zarobić pieniądze. Jeżeli szuka kogoś do związku, do relacji, to chce, żeby to była osoba też ambitna, która być może coś osiągnie, ma jakieś cele, też spokojna, przewidywalna, bo to koziorożec taki jest. I Mars, planeta energii, siły życiowej, również jest w koziorożcu i Mars w koziorożcu czuje się bardzo dobrze, jest w wywyższeniu, czyli będzie to silna osoba, która, no też powiedziałabym, bardzo pracowita i jest skłonna duży wysiłek włożyć w to, aby osiągnąć swoje cele. I Merkurego, który odpowiada za komunikację, sposób myślenia, też miałoby to dziecko w koziorożcu. Czyli teoretycznie byśmy powiedzieli wodnik, tak?
Czyli tak zwany
Ale w wodniku ma tylko słońce, a trzy planety w koziorożcu. Więc w takim tarotowym, który ty przedstawiasz, koziorożec byłby bardziej adekwatny, tak?
mocne obsadzenie. Przepraszam.
To mówię, i tutaj księżyc jeszcze ma znaczenie, tak?
Właśnie, czyli mocne obsadzenie. Mhm.
Księżyc, nasze emocje, nasze relacje, księżyc w Skorpionie. Czyli jakby już trzy znaki, tak? Bo mówię, tutaj są w takim określeniu człowieka tak zwane osobiste planety najważniejsze, tak? Czyli przynajmniej, żeby to wiedzieć. W którym znaku mam właśnie Wenus, Marsa, Merkurego, Słońce, Księżyc. I ascendent to jest to miejsce w kosmogramie i to się zmienia szybko. Bo już, kochani, jak ktoś się urodzi na przykład za tydzień, To już będzie miał, czy tam za jakiś czas ascendent w innym miejscu. Już tak naprawdę, ojejku, poczekaj. Za 6 godzin będzie miał w innym miejscu.
Ja się dodam, że żeby dokładnie określić ten ascendent i te planety, w jakich znakach mamy, jest bardzo ważna godzina urodzenia i miejsce.
Tak, tak.
To nie jest tak, że urodziłam się kiedyś, to jestem waga.
Bo spójrz, Anetko. Tak.
Nie, bo to
Ktoś jakby się urodził 19 marca o godzinie 1:18 ma ascendent w Strzelcu. Za 15 minut jeszcze ma w Strzelcu. Za kolejne 15 minut jeszcze w Strzelcu. Ale już za pół godziny w Koziorożcu. Czyli ma znaczenie.
dobrze.
A jeżeli na przykład ktoś, wiesz, rodzi się pod koniec znaku, ma ascendent, no to tutaj już minuty mają znaczenie. Inny człowiek będzie, gdy ma ascendent w Strzelcu, zupełnie inaczej odbierany przez otoczenie, zupełnie inny, gdy ma w Koziorożcu. W Strzelcu człowiek wesoły. Słucham?
Mówisz, Aniu, o ascendencie, ale oczywiście wtedy, kiedy Słońce przechodzi do danego znaku, to też ta data jest bardzo ważna, ale godzina jeszcze ważniejsza, bo ono jest teraz w danym znaku, a właśnie powiedzmy o 13:20 przechodzi do drugiego znaku i teraz osoby urodzone tego samego dnia będą miały różne znaki, ponieważ Słońce też się dołączy.
Oczywiście. Tak. Różne znaki zodiaku, w zależności o której słońce przejdzie, tak? Dlatego nieraz w tych gazetowych gdzieś jest napisane, że na przykład, tak jak mówię tutaj, jest fajnie, bo tak akurat zrobiłyśmy, 19 marca i słońce jest jeszcze w znaku ryb.
Dokładnie.
20 marca jeszcze o 1:58 jest w rybach, ale już o 4:58 jest w baranie. Czyli takie przesilenie, pierwszy dzień wiosny będzie 20, ale o którejś godzinie, jak to słońce przeskoczy do znaku barana.
I osoby urodzone tego samego dnia.
Więc ktoś, kto się urodzi wcześniej, będzie jeszcze rybą solarną. Słońce będzie miało w rybach, tak? A ktoś już, jak się urodzi 4:58 lub później, będzie już miało słońce w baranie. Więc to tak samo jest z innymi planetami, więc to jest znaczące, tak? I jakby na podstawie takiego kosmogramu ja jako astrolog jestem w stanie określić, tak? Siłę życiową człowieka, energię, predyspozycje też takie energetyczne, W czym jest dobry, w jaki sposób najlepiej, żeby zarabiał pieniądze, jak podchodzi do relacji partnerskich, czy ma tutaj jakieś uwarunkowania, które przeszkadzają mu w realizacji celów, jak je ugryźć, tak? W zależności od klienta. Niektórzy chcą tylko na przykład dowiedzieć się, jakie tendencje będą mieli szanse i możliwości przez najbliższy rok. Wtedy robię kosmogram tak zwany tranzytowy, a niektórzy chcą poznać siebie. Czasami umawiają się ze mną na sesje dwugodzinne, w których omawiamy ich kosmogram i wchodzimy głębiej, tak? Jak wiesz, zajmuję się też pracą nad wewnętrznym dzieckiem, czasami umawiam się też z ludźmi i chcą dalej ze mną pracować, tak? Różnymi metodami.
Czyli poznanie tego horoskopu urodzeniowego jest też bardzo dobrym sposobem na poznanie siebie i na przykład nie walczenie ze swoimi jakimiś cechami, które są nam przypisane, bo to w gwiazdach jest zapisane po prostu, tak?
Tak, tak. Mhm.
Czyli taka jest.
Taka akceptacja, ale też możliwość zmiany, tak?
Mhm.
Ale zmiana też idzie tylko poprzez akceptację, tak? Czyli no taka jestem. Pytanie, czy chcę taka być, tak? Zawsze możemy się zmienić, zawsze mamy na to szansę, wiesz o tym. Tylko trzeba na początku zobaczyć coś, nie?
Dokładnie.
Żeby... Także no tak to wygląda, tak chciałam wizualnie pokazać, tak? Więc jakby później duże znaczenie mają te planety, wiesz, jak one między sobą współpracują, czy sobie pomagają, czy sobie przeszkadzają. I to ma wpływ, jakby ten kosmogram urodzeniowy to jest najważniejszy element, dlatego że na bazie tego kosmogramu urodzeniowego dopiero możemy robić kosmogramy solarne, kosmogramy tranzytowe, różne są progresywne, czyli co się będzie we mnie zmieniać, co się będzie zmieniać na zewnątrz, ale wszystko jest na podstawie kosmogramu urodzeniowego, więc to się nie da też tak, wiesz, jak ktoś myśli, że to jest długa analiza, tak? I trzeba usiąść, te wszystkie aspekty sobie wypisać, zastanowić się, jak to wszystko wpływa, ponieważ jakieś, tak jak teraz Pluton na przykład zmienił znak, tak?
Dokładnie. O Plutonie myślę, że on dzisiaj, nie dzisiaj, w tym roku, to w zasadzie będzie działał tylko na pierwsze stopnie znaków, a on będzie w wodniku aż 20 lat, więc wiadomo, że te osoby, czy 19, więc to się rozłoży w czasie, tak?
Tak. 19.
I jedna osoba...
Tak, on przez cały ten znak wodnika idzie przez te 20 lat. I teraz, no wszedł na początek i jeszcze, jak wiesz, on we wrześniu na półtora miesiąca jeszcze wróci się na chwilę do Koziorożca, to będzie wpływał jeszcze na osoby z ostatnich dni, z ostatniego dnia tak naprawdę, przedostatniego być może, Koziorożca, ale również barana, raka i wagi.
Dokładnie. Dokładnie.
To wtedy jest trudny aspekt dla nich, tak? Pozytywnie będzie wpływał na panny urodzone w ostatnich stopniach <clears throat> i byki. Takie to są powiązania, tak?
I potem znowu wejdzie do wodnika i jakby znowu te osoby z pierwszych stopni znaku czują to
Tak, będą odczuwały. Mhm. One już mocno odczuwają tą energię.
jest poważne.
Będzie jakaś, wiesz, Pluton w wodniku, Pluton jest największą siłą w zodiaku. I jeżeli na przykład u wodników może zmienić totalnie, jeżeli wejdzie na słońce, to zmienia totalnie podejście człowieka do życia, tak? Wszystko się zmienia u człowieka. Ale
Ale również dla osób, które do tego wodnika mają jakieś aspekty w horoskopie urodzeniowym, prawda?
tak, na przykład lwy.
Bo to będzie działać.
Lwy są naprzeciw wodnika. Więc dla osób urodzonych w pierwszych, powiedzmy na razie 3 dniach lwa, też Pluton będzie miał mocny wpływ, ponieważ jest naprzeciw. Czyli będzie takie szukanie balansu, tak? Co może być tak, że ludzie podejmują decyzję, co ja mam zrobić, nie wiem, co mam robić, czy iść w tą stronę, czy iść w tamtą, czy spełniać siebie, czy iść w coś nowego. Taki przymus mogą też czuć lwy, tak? Jakieś zmiany. Pozytywnie będzie to działało na początek, na osoby urodzone w początku bliźniąt i w początku wagi, tak? Bo to są jakby ten sam żywioł.
Pozytywne takie aspekty, prawda?
Mhm.
A tam, gdzie jest kwadratura, już to wchodzimy
I też pozytywnie, zobacz Anetko, tu Pluton wejdzie do wodnika, tu pozytywnie będzie na osoby urodzone w początku barana, tu będzie sekstyl, nowe szanse, nowe możliwości, czyli barany, osoby, które mają słońce w baranie lub jakieś inne planety, bo mogą mieć Wenus w baranie i na przykład, nie wiem, zacząć inaczej zarabiać pieniążki, albo mogą mieć Marsa na przykład w baranie i zaczną, nie wiem, coś nowego, budować dom, czy nie wiem, uprawiać sport jakiś na przykład, tak? W drugą stronę też pozytywnie będzie działać na strzelce, też będzie sekstyl. Czyli osoby, które mają jakieś planety na początku strzelca i naprzeciw lwa. Czyli u lwów przez ten kilkanaście lat i u wodników na pewno będą duże zmiany. Pluton na większość ludzi działa.
w tym samym czasie, prawda? Bo to jest bardzo ważne, że ktoś powie, no ten jest wodnikiem czy tam lwem i u niego się to dzieje, ale ty jesteś z ostatnich stopni tego znaku, więc u ciebie się to może dziać za 18 lat, prawda?
Tak, tak. Jeżeli na przykład, wiesz, ktoś ma w 15 stopniu wodnika słońce, to dopiero za 10 lat na przykład, jak ten Pluton wejdzie właśnie do tego 15 stopnia i zacznie, to może być kilka miesięcy, tak, jakiegoś tam Takiego okresu, gdzie gdzieś czujemy, no, że musimy jakiejś zmiany dokonać, tak? To bardzo często są jakieś zewnętrzne sytuacje, ale czasami wewnątrz nas się dzieje, tak? Że chcemy się z czegoś wyrwać, z czegoś, co nas ogranicza, coś zmienić, tak? A w jakiej dziedzinie życia?
Czujemy tą potrzebę zmian, prawda?
Hmm? A wiesz, w jakiej dziedzinie życia, to za to odpowiadają domy astrologiczne i dlatego tutaj trzeba znać godzinę urodzenia, żeby można było określić, w jakich dziedzinach życia w danym momencie może coś się dziać, tak?
Mówię, że jeszcze dodam, Aniu, że domy astrologiczne też odpowiadają archetypowo różnym znakom, więc też może dotyczyć to różnych dziedzin naszego życia, ponieważ każdy dom odpowiada za inną dziedzinę i tyle.
Tak, tak, tak. I jakby to wszystko jest powiązane ze sobą, tak? I tak naprawdę też w astrologii karty Tarota też są powiązane, bo jakby karty Tarota są powiązane ze znakami zodiaku czy z planetami, sama o tym wiesz, bo często też o tym mówisz.
Dokładnie.
Tak? Więc jakby Pluton, karta Plutona, to ja sobie myślę, jaką?
O, wyciągnęłam kartę. Słońce, czyli lew, o którym mówiłyśmy, <laughs> prawda?
<laughs> Na przykład, o właśnie.
Więc tak, wielkie arkana, zresztą nie tylko wielkie arkana, bo małe też mają swoje odpowiedniki właśnie też w znakach. Osoby spod różnych znaków przedstawiają również karty tarota. Więc to jest wszystko powiązane.
Pluton to chyba byłby kartą sądu ostatecznego, wydaje mi się. Kartą śmierci może.
No bo to śmierć to jest też znaczy karta Skorpiona, prawda? A Skorpion to jest
No, Skorpion to Pluton.
Pluton, tak. A, bo dodajmy jeszcze, że każdy znak ma też planetę, która jakby, nie wiem jak to powiedzieć,
Która nim włada, tak? W pewnym sensie, jest władcą.
włada, dokładnie.
Planety też nie we wszystkich znakach czują się dobrze. W jednych czują się bardzo dobrze, w innych jest im obojętne, a w niektórych się czują źle, tak? I to też ma znaczenie, jeżeli chodzi o interpretację naszego kosmogramu, tak? Jest nam trudniej wyrazić jakąś energię na przykład, tak? Trzeba ją odpowiednio skierować. Jeżeli będziemy ją odpowiednio kierowali, wtedy ona będzie działała na naszą korzyść, tak? Rozumiesz?
Rozumiem. I tak właśnie mi teraz przychodzi, jak mówisz, że nieraz takie mamy pojęcie o jakiejś osobie spod takiego znaku, mówimy, zobacz, ta jest baran i ta jest baran, a one są zupełnie inne, bo będą miały inne planety w innych znakach i to będzie zupełnie, przede wszystkim teraz Cel będzie o tym mówił, tak, że my tak, a nie inaczej postrzegamy tą osobę.
<laughs> Tak.
Więc może być słonecznym baranem, ale będzie inaczej odbierana, powiedzmy, przez otoczenie.
Tak, i wiesz, na przykład ja znam osobę, która jest baranem i słońce ma tylko w baranie, a resztę planet osobistych ma w byku, tak? Więc jakby no mało baraniasty jest ten człowiek. Więcej ma cech byka, tak? Czyli jest stateczny.
Czyli już wtedy warto sprawdzić horoskop dla byka, jeżeli chcemy tych ogólnych horoskopów posłuchać.
Tak, tak.
Czy tak jak ty na przykład przedstawiasz.
Czy tak jak tutaj u mnie, gdzie ja przedstawiam te filmy, to ja robię tam taką metodą, gdzie ważniejszy jest ascendent, tak? Czyli tutaj jakby na bazie tego ascendentu, więc to też ma znaczenie, tak? Oczywiście jeśli ktoś ma dużo planet w raku, czy tak jak teraz było w Koziorożcu dużo planet, to będzie jakby ten ogólny horoskop na pewno coś mu pokazywał, tak? Czy będą korzystne sytuacje, czy raczej trudniejsze i trzeba uważać, tak? No ale to jest tylko kosmogram ogólny, tak? Jakby wiadomo, że są to energie, też dużo można się jakby dowiedzieć, czy jest takim sprzyjający czas, czy raczej przeczekać, ale no indywidualny kosmogram jakby, no jest to uczciwe też powiedzieć, tak? Wiesz, to jest tak jak u ciebie w czytaniach, tak? Jeżeli robisz czytanie indywidualne, no to jest zupełnie inna energia niż jak robisz, no wiadomo, robisz dla raków, no nie może dla wszystkich się sprawdzić, tak? Bo to jest czytanie ogólne.
Dokładnie. Właśnie o to mi chodziło, żeby to wyjaśnić, że to nie jest tak, że sprawdzimy tylko horoskop, czy to z tarota, czy twój, który robisz na dany miesiąc dla znaku słonecznego, bo to po prostu może nic nie mówić. Tak jak na przykład ja mam tylko jedną planetę, jestem rakiem, czyli słońce mam tylko w raku, nic więcej nie mam w raku, więc ja jestem powiedzmy nie takim typowym znakiem jak ktoś, kto ma 5, a znam taką osobę, 5 planet w raku, tak?
Oczywiście.
Dlatego, że warto, jeżeli Państwo oglądacie, za co oczywiście, z czego się oczywiście bardzo cieszymy, nasze te horoskopy co miesiąc, które wrzucamy na kanały ogólne, to warto też zobaczyć właśnie, sprawdzić, w jakich znakach mamy inne planety. Ja nawet umieszczam link do takiej strony, gdzie można to...
Tak, jest teraz tyle stron, gdzie można sprawdzić, wpisuje się tylko datę urodzenia i nam wyskakuje sama informacja, w jakim znaku mamy daną planetę, tak?
Tylko godzina jest ważna, to musimy bardzo mocno podkreślić, ponieważ czasami nie wiemy, o której godzinie się urodziliśmy. No ostatnio mówiłaś, że miałaś taki przypadek, że pani sprawdziła po prostu w urzędzie, prawda?
W Urzędzie Stanu Cywilnego, tak. Można napisać lub zadzwonić i oni udzielą informacji.
Od któregoś roku.
Jeżeli była zapisana, tak? W większości przypadków była zapisana, chyba że ktoś się dużo wcześniej urodził.
No tak, tak. Od któregoś
To jeszcze wtedy były takie miejsca, gdzie nie zapisywali, tak? Ale w większości przypadków godzinę urodzenia można zdobyć i powiem wam, że matka pamięta najmniej, o której się dziecko urodziło. <laughs> Wiesz, to też z moich doświadczeń wynika, ile...
No i takie przypadki. Ale jest to ustalenie.
Słucham?
Jest to do ustalenia w każdym razie, bo to jest bardzo istotne, żeby szczegółowo ten horoskop po prostu zobaczyć, jak on wygląda, jak my wyglądamy, prawda, na tym po prostu rozkładzie tego koła astrologicznego.
Jest tak, jest to możliwe.
No, mały problem techniczny miałyśmy, bo przerwało się nagrywanie, ale myślę, że no, to się zdarza.
Tak.
Pierwsze koty za płoty, moje pierwsze, tak, bo ja jakby tutaj
Bardzo się cieszę, Anetko, że się wreszcie pokazałaś. I widzisz, Pluton wszedł do wodnika i jakby pewne bariery różne będziemy też przełamywali, będziemy nowe podejście mieli do różnych sytuacji i tak dalej.
ja też się cieszę,
To jakby w nas się zmienia też ta energia, tak?
że wodnik to też jest właśnie internet i technologia, prawda, więc tu się będzie...
Tak. Jakby pokazało nam, bo mnie wywaliło z internetu, <laughs> słuchajcie, całkowicie, z rozmowy, pokazało koniec rozmowy.
Nie ma...
<laughs> Wystarczy na dzisiaj.
Aniu, chciałabym Ci bardzo podziękować. Państwa zaprosić na kanał Ani Astrologia oczami Anny. Ja się u Ani uczę astrologii, ale oczywiście ja astrologiem nie jestem. Zawsze jak chcecie Państwo takie typowo pod kątem właśnie astrologicznym prognozy, to zapraszam do Ani. Jeszcze raz dziękuję i Państwu, i Tobie, Ania.
Ja Ci bardzo dziękuję za zaproszenie. Jak zawsze, wiesz, że z przyjemnością i chętnie z Tobą rozmawiam. <laughs> My się obie bardzo lubimy.
Cieszę się, mam nadzieję, że będzie więcej okazji.
I teraz w marcu będę też rozpoczynała kolejny kurs dla początkujących. Już mam chyba tylko 3 miejsca mi zostały wolne, także jeżeli ktoś by był zainteresowany, to jest 10 takich spotkań. Wiesz, Anetko, jak to wygląda.
Bo ja uczestniczę w jednej z grup na takim właśnie kursie astrologicznym, a ja już jestem na którymś tam etapie, ale są też grupy początkujące, teraz nową Ania tutaj zbiera, więc jeżeli ktoś z Państwa się interesuje i więcej chciałby wiedzieć, to już proszę bezpośrednio.
Online.
Film będzie zarówno na moim kanale, jak i na kanale Ani, więc kontakt będzie. Więc jeszcze raz dziękuję.
Super. Mam nadzieję, że troszeczkę, wiesz, rozjaśniłyśmy ludziom, tak? O co chodzi.
O to właśnie.
Myślę, że to jest ważne, żeby chociaż było wiadomo, o co chodzi, tak? O co chodzi z tym ascendentem. Teraz jakby może będzie bardziej to jasne dla wielu osób.
Tak. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję Ci, Anetko. Przytulam. Cześć, trzymaj się.
Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję.